Cześć, witajcie. Zaczynamy z zupełnie nową serią z grą Max Payne trzy i zaczynamy od naprawdę długiego intro.
This place is great, really comfortable.
Jak widzicie, mamy polskie napisy
I'm just gonna get settled in.
i oryginalny angielski głos.
Time to move on, get on with my life.
Chyba najlepsza możliwość.
Yes, absolutely.
I mamy Maxa, styranego życiem, który wraca po wieloletniej przerwie. No, ostatnia część, wcześniejsza ostatnia część, czyli Max Payne dwa, został wydany w dwa tysiące trzecim roku, a pierwsza w dwa tysiące pierwszym, czyli minęło kupę czasu. Pewnie z wielu z Was w ogóle nie grało w poprzedniej części.
Now, like I said, it was a long time ago.
A ja grałem, ale muszę się przyznać, że też no niewiele z tego już pamiętam, poza oczywiście postacią, zarysem historii.
Let it go. Seriously.
W każdym razie tutaj widać, Max jest wiele starszy. No i wiele się zmienia. Zmienia się wydawca gry. Wcześniej to było Remedy Studio, teraz to jest Rockstar, czyli ludzie od G T A, od Red Dead Redemption, L A Noire.
Definitely more my style than Panama.
No i postanowili wprowadzić wiele nowych rzeczy.
Hoboken, I guess.
Poza świetną grafiką zmienili miejsce akcji przede wszystkim, czyli z klasycznego Nowego Jorku zmienili lokację na, na Brazylię.
No. If I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time. You're right. I wasn't doing me any favors.
Dosyć kontrowersyjny wybór. Hmm.
Maybe I had lost my self-respect, but it's back.
Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie.
I'm excited. Really.
Jak to się przełoży na grę.
I really needed a new start.
Już od razu widać, że gra jest skierowana do, do dorosłego odbiorcy. Na to właśnie liczę, że będzie to poważna historia z czarnym humorem, kryminał z odrobiną gorzkiej ironii.
I think you're right. I think I am gonna like it here. It certainly...
No i na razie, na razie to intro jest naprawdę świetnie zrobione.
It certainly ain't New Jersey.
W zasadzie wygląda jak, jak początek dobrego filmu.
It's my new life, just like you said.
Już pewnie wiecie, że gra zbiera świetne opinie, więc, więc pewnie byłoby dziwne, gdyby mi się nie podobała, no ale zobaczymy.
Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose?
Na razie to, to intro jest naprawdę urzekające.
Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk.
Wspomnienia z przeszłości.
Max jest na pewno postacią z bardzo rozbudowaną przeszłością jak na gry komputerowe. Tutaj jest, jest bogata historia. Nie wiem, czy, czy powinnam ją całą opowiadać, bo też, też pewnie nie najlepiej ją znam. Możecie gdzieś sobie to odnaleźć w sieci. No w każdym razie, w każdym razie tutaj widzicie grób jego żony i, i córek, które stracił chyba wsz-, wszystkie te postacie stracił już w pierwszej części. No i od tego czasu, od tego czasu stacza się na dno za pomocą wódki, whisky, no i środków przeciwbólowych, które w tej grze służą także za mm, sposób na odnawianie naszej energii. Odnawiają zdrowie kosztem pewnie życia psychicznego, zdrowia psychicznego. No jak widzicie, nie wylewa za kołnierz.
So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys.
Zgorzkniały facet, widać tutaj masa, masa złych wspomnień.
Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got.
Nic dziwnego, że, że odechciało mu się
Say what you want about Americans, but we understand capitalism.
a, żyć po takich historiach.
You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong.
Jestem ciekaw, czy, czy Rockstar jakby udźwignie tą, tą legendę, legendę Maxa.
Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct.
Wielu, wielu grom się to nie udało, wielu częściom, tak jak teraz był niedawno Duke Nukem, którego ostatnia część, Duke Nukem Forever, um, okazała się raczej niewypałem.
I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
No ale zobaczymy tutaj. Zaczynamy rozdział pierwszy. Postaram się nagrać cały rozdział pierwszy i
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this.
w tym odcinku jesteśmy na, na imprezie w São Paulo
And what kind of town was this? One where I didn't speak the language and they didn't water down their drinks.
i Max tutaj robi za kogoś w rodzaju ochroniarza,
So for now, we seemed to get along just fine. Of course, that was about to change.
kogoś bogatego. To jest człowiek, który załatwił mu tą
Hey, brother.
Hey,
robotę. Ciężko nazwać go chyba przyjacielem, z tego co wiem, no ale w
How's the cocktail?
it's scotch.
każdym razie znajomym z przeszłości,
I never mix my drinks.
Well, at least not on duty.
który wyciągnął pomocną dłoń do
Something like that.
Man, that favela is big.
Maxa. No i ściągnął go do Brazylii.
Yep. Nothing like the view of extreme poverty to make a penthouse cocktail party really swing.
I guess they call it trickle-down economics.
W każdym razie widać i w pracy może popijać.
<laughs> That's funny.
It's supposed to be a charity thing. Drink and give money. I don't know.
Raczej tych lat w klubie A A nie spędził.
Something for the kids. Hey, listen, man. We better look lively. This place is a nightmare. They just got cowboys running security downstairs and something rotten in the air.
That didn't mean much. There was always something rotten in the air. The family we were protecting were local celebrities, rich parasites with delusions of humanity.
Teraz będziemy mieli małe przedstawienie rodziny tego gościa, którego ochraniamy.
The kind of people who end up in glossy magazines or body bags, depending on how their luck runs. So where are they all? I see Rodrigo over there talking to that guy.
Ja już troszkę znam tą historię, bo już wcześniej dwa czy trzy epizody przeszedłem sobie sam jakiś czas temu, no ale teraz postanowiłem zupełnie zacząć od nowa, od zera, nagrywając to z komentarzem.
Yeah, I don't know him. That guy next to him, he's some kind of cop. I think, I'm not sure. Serious, though. Regen cop, anti-gang sort of thing. I can't remember his name.
So who's this guy?
That guy's a plastic surgeon or some kind of surgeon.
Także ten początek jest mi znany.
Tummy tucks and cock implants. Huh. Look at Marcel. Still dances like a fool.
Guess that's what a European education and a coke habit will do for Ricky Martin lookalike.
<laughs> That's very funny, Max. Oh, excuse me.
I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman.
Dobra, widzicie, złoty chłopiec. Pewnie na jakichś prochach.
Built things, did some charity, had things named after him, won awards, owned things, people.
No i kolejne postacie, które odegrają w tej historii mniej lub bardziej ważną rolę.
One of the trophies he had won was his wife, Fabiana. She was hot and wanted to be dangerous. Some good genes trying to fight their way out of a cesspit. She'd married well and was now at leisure to regret her good fortune.
Żona kolesia, którego chronimy.
They got along as well as any rich workaholic and his younger airhead wife tend to get along.
No i słyszymy, że Max ma na nią ochotę. No zobaczymy, czy coś z tego będzie.
They mostly ignored each other.
Skoro gra jest dla dorosłych, to może coś będzie.
She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello. He was a good-time guy if your idea of a good time was an expensive suit, a bottle of champagne, and nothing between the ears.
Jakaś szybka, miłosna akcja w toalecie. Byłoby nieźle.
The middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician.
Tak, ten gość, ten gość wygląda jak włoski mafiozo.
Guy was smoother than an oil slick on an iceberg and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types.
Prawie jak Tony Soprano z mniejszą masą.
People who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune. Suddenly, things turned real ugly. Felt like our hangovers arrived right on cue.
Okej, mamy chyba pierwszą akcję. Kolesie w kominiarkach. osiem minut intro, prawie dziewięć. Niezły wynik, musicie przyznać. A to jest ciągle jeszcze filmik.
The hell was that? I don't know what the fuck that was. Let's go.
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
Chyba będziemy wchodzić do, do akcji już naprawdę, do gry.
Clear. You got this floor?
Sure.
All right, look after yourself, bro. Stay safe.
It wasn't my own safety I was concerned about, trophy wife or not. I'd said I would protect the girl.
Okej, trochę dostaliśmy, ale, ale jakoś poszło. Już widać, że jest fajna grafika, fajnie się wszystko odbija w posadzce. Krew nie wygląda źle. O, mamy pistolet. O, fuck. Troszkę, troszkę trzeba wystrzelić w kolesi naboi, żeby zginęli. Od jednego headshota raczej nie giną. Ktoś jeszcze tutaj jest?
That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more vodka in her Cosmo.
Jakiś magazyn. Brazylijska gala. Teraz zwiedzimy sobie ten apartament. Na szybko. Tutaj chyba nic nie ma. Picasso. Wow, fajnie to wygląda. Jakieś takie... Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest tak lekko trójwymiarowe, to znaczy widać nawet pociągnięcia pędzli, pędzlem.
I didn't need a translator to know what these were.
Okej, mamy nasze środki przeciwbólowe, które będą nam pomagać przeżyć. A, patrzcie, można nawet pograć sobie. Tak, to jest dobra chwila na Mozarta, czy cokolwiek to jest.
It wasn't the time, and I was still a little rusty.
Ale talentu to chłop nie ma.
But the tune was coming together.
Ja nie mam słuchu, ale on raczej talentu też nie ma.
Just as this new start of mine was about to come to a shuddering halt.
Co tu mamy? Kuchnię. Gotuje się jakiś rosołek.
She was out on one of the balconies, and I hoped, not about to be thrown off it.
No niewiele to chyba można zrobić więcej. Idziemy na balkon.
Come on, don't be stupid! Don't be stupid! Let her go!
Mhm, jak nic tam skoczy.
It might have been stupidity or drunkenness, or maybe both, but before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women.
Dawaj, dawaj. O, psru. Fajne, piękne te ujęcia są naprawdę na, na udane strzały, czy na jakieś ważniejsze strzały.
Tranquila!
Widok z kuli.
Tranquila! Nós cuidamos disso. Nice work.
Kamera umieszczona jakby przed kulą, za kulą, za nami.
Hey, you need a hand?
Fajnie to wygląda.
No, you? Where the hell's Rodrigo?
Yeah, I don't know, man.
Thanks.
Somebody's gotta go find him.
Está tudo sob controle agora. Fica tranquilo.
I tak Max uratował świat po raz pierwszy. Zobaczymy, co dalej. Gonimy kolejnych gości.
I imagined the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move.
No i styrany życiem chłop. Świeżo to on nie wygląda.
Branco! What have you done with him?
Gdzie są następni? Nie ma już nikogo, myślałem, że więcej ich będzie. O, tam jest. Możemy się przyklejać do ścian. Okej, to chyba wszyscy. Fuck, skąd on się tu wziął?
I had to keep moving. I didn't want to fuck this up more than I already had.
Nie wiem, czy to widzicie, ale coś mi... Coś mi skacze ta gra teraz troszkę. Wcześniej... Ależ pięknie dostał ponad oko. Wiele. <laughs> Ależ go pięknie usadziło na fotelu. No, szkoda, że spadł, mógł posiedzieć. Fajnie to wyglądało, przyznacie. Nagrywam to wcześnie rano, jest u mnie jest siódma godzina rano. Muszę się troszkę
I had to move quick, or Branco's next charitable donation would be to the worms.
poratować kawą. Czy też napojem kawowym raczej, bo, po coś, mam coś rozpuszczalnego.
It looked like they were taking him out through the basement. Maybe I still had a shot.
Z torebki jednorazówki, więc to pewnie kawa nie jest, tylko coś, co za-, udaje kawę. No, ale może coś kofeiny będzie miało.
Rodrigo was too rich a prize for them to throw away. Sure, I'd have to work hard to get him back, but I knew the bad guys would want the boss alive almost as much as I did.
O, tutaj mamy niezłą grupę.
Levanta, filho da puta! Levanta, seu corno!
Trochę mały ten celowniczek jest i czasami nie widzę, gdzie strzelam. Jeszcze ktoś jest? Już nie wiem nawet. Bach.
They weren't far ahead. Once I opened the door, I'd actually have to come up with a plan.
Jednego mięśniaka mniej. Fajną, fajną dziurkę mamy na marynarce, a nie wygląda na zbyt drogi, na zbyt drogi ciuch. Także niewielka strata. Okej, otwieramy garaż. I dajemy. Jakie furki stoją? No nie wyglądają jakoś rewelacyjnie. A może ta, ta nie jest zła, ale nie wiadomo co to jest. Raczej jakieś coś bezmarkowe.
They weren't waiting on my say-so. I had to move.
Jakiś no name. O, zdjęcie, zdjęcie.
The great thing about being famous as well as rich is the bad guys know who to kidnap.
Okej.
Another parking lot rattling with gunfire. Was I too late?
Dobra, wyjrzymy, wyjrzymy zza rogu. Fuck, wyleciałem, a tu ich cała setka. Fuck. Chowaj się, chłopie. Przeładuj sobie. Jeb w czoło. No tak, to jest ewidentnie od osiemnastu lat gra. Mógł się jeszcze mózg rozbryzgnąć.
Rodrigo!
Patrzcie, tu jest fajna filmowa akcja. Klasyka kina akcji. Jeb w oponę.
It's gonna be all right, Mister Branco!
Ale wyjątkowo odporni są jak na kolesi bez żadnych kamizelek.
Mister Branco!
Tylko w t-shirtach. Okej, ratujemy kolesia. Prawdziwi bohaterowie. Jeby nas zabił. Napaleniec jeden. Bach, prosto w serce. Albo w przeponę.
You're okay.
Kij tam wiedział.
You're okay. You're okay. Come on, get up.
Ocknij się, chłopie, jesteś cały.
Come on, get up.
Wstawaj, wstawaj. Nie udawaj.
Come with me. Just come here. It's okay.
Dobra. Już przekupieni policjanci przyjechali. Trochę spóźnieni, co prawda.
Que porra você acha que é, falando com meus homens assim?
A jeńców widzę nie biorą.
Você acha que tem o direito de matar as pessoas a sangue frio, velho?
To jest właśnie ciekawe w tej grze, że, że mamy teraz napisy po portugalsku, którego ja ni w ząb nie rozumiem.
Cala a boca, cuzão! Continua dando multas. Não põe o nariz onde não é chamado. Vamos!
A, i tak samo język mówiony jest portugalski, podobnie jak napisy, więc nic nie rozumiemy, podobnie jak Max.
Chama uma ambulância!
To chyba jest zamierzony taki efekt
Fuck.
dezinformacji.
You did good, Max.
You say so.
Ciekawy patent.
Don't look so good.
Hey, what could be better, huh? The good guys are reunited, and the Comando Sombra are dead.
I guess. So who's this guy?
I don't know.
O, zmachał się trochę Max, forma już nie ta.
Wanted cop. Different branch of the police. Not U F E, but uh, normal cops. I don't know about this stuff, politics.
Lata lecą.
Everywhere politics. Shit, Max, you look kind of beat up.
Koleś chyba na siłowni nie spędza całych dni.
Let's get this lot home, and then I'll, I'll get you home, too. Come on.
O, widzicie, parę kulek zebrał nawet po nogach.
Back home, it was time for some R and R, the only way I knew how.
No i mamy małą libację w domu do lustra. Zamiast wciągnąć jakąś kreskę czy coś, to łyka jakieś relanium pewnie. No i tak to potem jest, widzicie, ciężko pionu trzymać. Jest tyle innych środków. Zamiast coś wypalić dla rozluźnienia.
And with that, I guess I was ready for bed.
Nie żebym kogoś zachęcał, ale chyba lepsze to niż, niż jakieś piguły łykać. No i urwał mu się film. Okej. Jesteśmy po pierwszym rozdziale, więc myślę, że rozdziale, więc myślę, że zakończymy to nagrywanie i zaczniemy od tego momentu w następnym odcinku.
A couple of days later, it was back to work, ferrying the boss's broad and his dipshit of a brother out for the night so they could recover from their brush with mortality.
Także pozdrawiam Was i zapraszam do następnego odcinka już, yy, myślę, że chyba jutro.
Then again, what did I
Na razie.